Stawiam, że to będzie bardzo taki popowy klimat, e, bo Julia chyba po prostu w takich popowych klimatach e, e, się, się realizuje. E, no to co? To zerknijmy sobie. Koty mi szaleją, niedobrze.
Ciepła noc, polewamy sobie szampan. Piękni młodzi, ucieknijmy z tego miasta. Coraz szybciej to prywatna autostrada. Łapie mnie, łapie mnie, łapie mnie. Łap mnie czule biodra, taka ta melodia wciąż nam gra. Widzę w oczach, jaki masz dziś plan. Ula la la.
Kurde, kurde, ja nie lubię takiej muzyki. Ja nie lubię takiej muzyki. Mi się to po prostu nie podoba stylistycznie. To nie jest gatunek muzyki, który, którego ja słucham. Którego ja w ogóle mógłbym słuchać. E, wydaje mi się, że można pop zrobić naprawdę fajnie i mieć na to fajny pomysł. Na przykład y, Sara, ja będę się przy muzyce popowej odnosił do niej, dlatego że uważam, że jest to jedyna obecnie w Polsce artystka y, popowa, która <clears throat> zrobiła coś innego, aniżeli standardowi muzycy z tego gatunku. Ta muzyka brzmi trochę inaczej, aniżeli y, reszta, ale dalej jest y, jakby w tym gatunku zamknięta, nie? I, i to, to uważam, że jest spoko.
Cały się rozpływasz. Ula la la. Czekaj jeszcze chwila.
O nie, tutaj rozwaliło tutaj wokal. Patrz, patrz, zobacz.
Ula la la. Czekaj jeszcze chwila.
O matko, jak to rozwaliło wokal tu. No nie. Nie, jakbym coś takiego czat usłyszał w radiu jadąc samochodem, to, to, to prawdopodobnie doszłoby do wypadku, mimo że siedziałbym na miejscu pasażera.
Ula la la. Daję ci znak. Ula la la. Wiem, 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 miłostki nie będzie. Nie, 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 ale może będzie więcej. Wiem, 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 skradło serce chyba już kolejny raz. Wiem, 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 miłostki nie będzie. Nie, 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 ale może będzie więcej. Wiem, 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 skradło serce.
Refren jest znośny, refren jest znośny. Refren jest znośny, ale wiecie co? Mam wrażenie... Czekaj, z kim mi się to kojarzy? To mi się kojarzy z którąś z tych dziewczynek, które wygrały te... Yy, yy, Boże, tą młodą Eurowizję, tą Eurowizję dla dzieci.
Kurde, która to była? Albo ta Wiktoria... Wiktoria Gabor? Albo ta druga. Nie pamiętam, jak one się nazywają. Ale to chyba ta Wiktoria Gabor. Chyba, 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 chyba ona ma coś takiego, taki... Że, że te refreny są w miarę okej, ale jak dochodzi do zwrotki, to jest po prostu istny dramat. Jak się nazywała ta druga? Wiki Gabor i ta druga nie wiem. Roxana Węgiel! Ty, dobra! To cofam! To chyba była ta Roxana Węgiel!
Tak już mam. Potem rano pogubieni w tych rozterkach. Lubię, kiedy mówisz, jesteś taka piękna, babe. Twoją byłą widywałam na backstage'ach. Kiedy pijesz shake, myśli sobie też tak. Chcę dziś ciebie na wyłączność mieć. Pod skórą dreszcze
Ty, to już nie wiem, czy lepiej ten styl taki bardziej popowy, czy bardziej recytowany. Cholera, nie wiem. <laughs> Nie no, jest to słabe, czat.
mam, nie mów nic, po prostu całuj mnie. Ula la la, cały się rozpływasz. Ula la la, czekaj jeszcze chwila. Ula
Jezu, ale tutaj jest ten wokal rozwalony.
la la, uuu. Daję ci znak. Ula la la. Wiem, wiem,
Nie podoba mi się klip. Nie podoba mi się mm, ten efekt kamery. Mm, nie, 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 nie umiem go nazwać. Nie podoba mi się po prostu, bolą mnie oczy od tego. Jest to fatalne dla mnie. Wiecie, ja też mam, ja też mam problemy z oczami, więc jakby ja też nie jestem jakby dobrym, dobrym, dobrym papierkiem lakmusowym do oceny klipów, nie? Do oceny takiej wizualnej. Ale no kurde, nie, to, to nie dla mnie. Nie podoba mi się. Tak jak sprawdzaliśmy ten numer Jadczana, no to to bardziej, zdecydowanie bardziej.
wiem, miłostki nie będzie. Nie, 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 ale może będzie
Aczkolwiek uważam, że ten klip też nie ma jakby rozjebanych efektów wizualnych. Że też nie ma jakichś wybuchów i innych dziwnych rzeczy. I to jest akurat spoko, nie?
więcej. Wiem, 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 skradłem serce chyba już kolejny raz. Wiem, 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 miłostki nie będzie. Nie, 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 ale może będzie więcej. Wiem, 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 skradłem serce. Tak już mam. Skradłem serce. Ula la la. Wiem, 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 miłostki nie będzie. Nie, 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 ale może będzie więcej. Wiem, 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 skradłem serce chyba już kolejny raz. Wiem, Wiem, miłostki nie będzie, nie, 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 ale może będzie więcej. Wiem, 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 skradłam serce. Tak już mam.
I wiecie co, ja specjalnie sobie właśnie sprawdziłem czas trwania tej piosenki i to jest bardzo ciekawe, bo ta piosenka trwa dosłownie kilka sekund dłużej, aniżeli piosenka Japczana, a ja już od pewnego momentu się po prostu męczę i czekam, żeby to się skończyło. I nie mogę się doczekać. I dłuży mi się ta piosenka. To nie jest dobry efekt. To nie jest to efekt. W sensie, to nie jest dobry... Do, do, to dobrze nie świadczy, o, tak chciałem powiedzieć. To dobrze nie świadczy o piosence, że jakby ona wam się dłuży. Każda piosenka, dobra piosenka, powinna trwać dla was za krótko. Taki jest mój statement w tej, w, w tej sprawie. Eee, no kurde, słabe to jest dla mnie, tak overall. Nie podoba mi się to. Już nawet nie wiem, który bardziej ten styl jest lepszy, czy ten recytow... recyte... Trudne słowo. Recytatorski? Czy ten standardowy taki popowy? Eee? Nie wiem, nie mam pojęcia. Słabe to jest po prostu, nie? No, w takiej skali, ale inaczej, w takiej skali YouTube'owej to faktycznie można byłoby tutaj wystawić troszeczkę wyższą notę, nie? Jakieś sześć, siedem na dziesięć, nie? Ale jeżeli mówimy tutaj o jakby muzyce pop, to to jest to jest taka mocno mocno niższa półka, nie? Taka nie, że średnia, tylko że z tych niższych półek, z tej niższej półki, ale takie tak najniżej tej niższej półki, o, może na, na takiej zasadzie. Eee, no słabe, no słabe. Wydaje mi się, że, że Julka ma jeszcze jakby pokłady umiejętności i, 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 i może coś ciekawego wy, wydać. Miłostki? Nie, nie.